Demontaż bębna hamulcowego i wymiana łożyska stożkowego. Łożysko jest do wymiany. Podczas jazdy huczy oraz wyje. Najpierw należy zdjąć kapselek, podważając dookoła. Gdy już mamy zdjęty kapselek, należy odhaczyć tutaj zawleczkę i odkręcić nakrętkę łożyska. Zdejmujemy zawleczkę, zdejmujemy zabezpieczenie, odkręcamy nakrętkę piasty, wyjmujemy podkładkę. Tutaj mamy mniejsze łożysko. Gdyby na przykład bęben nie chciał zejść, tak jak w tym przypadku, należy sprawdzić, czy nie jest zaciągnięty hamulec postojowy. Jeżeli hamulec postojowy nie jest zaciągnięty, to należy przez otwór w bębnie podważyć tam w środku klinek samoregulatora, żeby po prostu szczęki się wyzerowały i wtedy zdejmiemy bęben. No, tam jest w środku, ale nie będę go w stanie pokazać aparatem.
Dobrze, klinek znalazłem. Jest mniej więcej w tym położeniu. I tak jak mówiłem, należy po prostu obracać bębnem, świecić latarką, no i szukać po prostu, gdzie się klinek znajduje. Mniej więcej w tej pozycji się znajduje. Należy go podważyć w ten sposób, żeby wyzerować samoregulator szczęk hamulcowych. Tak więc gotowe. Wyjmujemy mniejsze łożysko i zdejmujemy bęben. O, teraz widać ładnie klinek. Znajduje się w tym miejscu. I jeszcze raz pokażę, jak śrubokręt wkładamy przez otwór w bębnie. To właśnie wkładamy go w ten sposób i podważamy do góry klinek. Tutaj ten element od samoregulatora szczęk hamulcowych. Wtedy możemy swobodnie zdjąć bęben. Tak, teraz będziemy wybijać pierścienie łożyska. Są dwa. Jeden z tej strony zewnętrznej i ten od strony wewnętrznej. Będziemy je wybijać, bo inaczej się nie da. Młotkiem, młotkiem i po prostu przecinakiem. Tam w środku jest taki specjalny rant. Wkładamy pobijak i wybijamy pierścień. Będzie lepiej tutaj widać. O, teraz widać ten rant. Tak, teraz widać rant. Na początku wszystko czyścimy ze starego smaru, żeby było widać do środka.
Pierścień wybity. I tak to będzie wyglądało. Tutaj widać pierścień, a tu widać, skąd wyszedł. Teraz będziemy wybijać drugi pierścień łożyska wewnętrznego i wyjdzie nam w tamtą stronę w dół. Robimy to tak samo. Też tam widać rant tam w środku. Musimy sobie wszystko dokładnie wytrzeć. Opieramy się w ten sposób na dnie i wybijamy. Raz z tej strony, raz z tej strony i tak po obwodzie równomiernie wybijamy. Teraz będziemy wprasowywać pierścień łożyskowy. Wkładamy go w ten sposób. Możemy wykorzystać do wprasowania stary pierścień na przykład, albo jakąś odpowiednią tulejkę. No i używając prasy wprasujemy. Można go też po prostu za pośrednictwem tulejki wbić, jeśli ktoś nie ma prasy. Tak więc też jest taka opcja. Teraz będziemy wprasowywać drugi pierścień w taki sam sposób. Gotowe. Więc tak, tulejka i pierścień łożyskowy. Wkładamy tulejkę odpowiedniej średnicy. Sprawdzamy, żeby wszystko prosto szło.
Tak, do lekkiego oporu. I gotowe. Smarujemy wszystko smarem, który był w zestawie. Do środka tak samo, też tam smaru napychamy. Wkładamy łożysko posmarowane w ten sposób. Się ładnie obraca. Pamiętamy o uszczelniaczu, żeby teraz dać uszczelniacz. Też smarujemy lekko jego wargę. Tak, i wkładamy. Wystarczy go po prostu lekko wcisnąć i będzie na swoim miejscu. Tak. Dobra, tutaj.
Nakrętkę. No i teraz dokręcamy. Tak, żeby na środku było. Dokręcamy tak, żeby bęben się obracał bez luzu, a zarazem, żeby obracał się wystarczająco lekko. Najpierw dokręcamy mocniej, żeby się wszystko ułożyło. A następnie trochę popuszczamy, tak żeby się bęben lekko obracał. Sprawdzamy luz osiowy. Dobrze, gotowe. No i zabezpieczamy oczywiście. Zabezpieczamy. To jest bardzo ważna czynność.
Wkładamy zawleczkę, wyginamy.